Mimo zimnej wiosny zbiory truskawek w powiecie sieradzkim powinny być w tym roku nie gorsze od ubiegłorocznych. Zwłaszcza na tych plantacjach, gdzie osłonięte były włókniną lub rosły w tunelach foliowych. Na dobrze prowadzonych uprawach można będzie zebrać do 20 ton tych smacznych owoców z hektara. Tak może być na plantacji Piotra Janickiego w Mogilnie w powiecie sieradzkim, który uprawia truskawki już 22 lata. Teraz na powierzchni 2,5 hektara, z czego prawie pół hektara w tunelach foliowych.
W tym roku zacząłem zbiory 2 maja, oczywiście spod tuneli, które tutaj mamy. Natomiast z gruntu przewiduję, że zaczniemy zbierać truskawki około 5 czerwca.
Piotr Janicki spodziewa się, że zbiory nie będą gorsze od ubiegłorocznych.
No to wszystko zależy od warunków, które mamy. Dzisiaj, w tym roku wiosna była bardzo zimna. Mówię tu o marcu i kwietniu. Ważne też jest nawadnianie, które decyduje o tonażu, który zbierzemy. No tutaj akurat zbiory powinny się udać, nie przymarzły owoce, kwiaty, więc szacujemy, że będą podobne niż jak w zeszłym roku.
To znaczy?
Około 18 ton z hektara.
A jaka może być cena w szczycie truskawkowych zbiorów?
Myślę, że nie będzie wiele się różniła niż cena z poprzedniego roku. Może wahać się od 6 do 8 zł. No, decydować będzie na pewno jakość owocu, który będziemy mieli. No wiadomo, że niezadbana, niewyrośnięta będzie tańsza. Natomiast soczysta, zdrowa truskawka w granicach 8 zł za kilogram.
Takie właśnie owoce zbiera Piotr Janicki, który od lat wszystko, co zbierze, sprzedaje w detalu.
Są ładne, ponieważ no, są nawodnione, wtedy nie chorują, wykształcają się rośliny, owoce, kwiaty nie przymarzają, więc dlatego tak wygląda plon, jak wygląda. Czyli nawet niezły jest.
A właśnie takie krajowe truskawki wyraźnie preferują konsumenci.
Polskie to nasze są, no nie? To prawdopodobnie dlatego. No.
Te zagraniczne na pewno są dużo sypane. A te nasze, no może trochę mniej, ale też na pewno.
Podejrzewam, że mniej chemii, mniej nawozu. No chyba tak. Nie są tak pędzone, wie pan, tą chemią. Opryski, nie? Ja też kupuję polskie.
Na smak truskawki oczywiście najbardziej wpływa sposób jej uprawy, czyli podłoże, na którym jest uprawiana. Wiadomo, że u nas w większości upraw jest w gruncie, natomiast truskawki importowane sadzone są na podkładach sztucznych, co zarówno wiąże się z tym, że muszą dostać nawóz kropelkowo z wodą i to jest też przyczyna tego smaku, który mamy w marketach.
Jeszcze w miniony czwartek na zielonym ryneczku w Sieradzu za kilogram truskawek trzeba było płacić 18-21 zł. Dziś były już po 16-18 zł. Na truskawki w cenie 10-8 zł za kilogram trzeba będzie poczekać jeszcze kilka, a może nawet kilkanaście dni.